Hej, cześć, witajcie w następnym odcinku. Zagrajmy razem Let's Play Saged Unfighted na prywatnym serwerze Norbwist. I mamy już więcej grzybków, ponieważ było 200, ale każdy miał usunięte rzeczy, więc ja sobie biorę nowe rzeczy. Szukam coś lepszego, już no oczywiście. O, jest! Jest, jest, jest! Nie mamy kasy. O, mamy! Ale wyrąbiste w kosmos. Jest! No i nawet długo nie musiałem szukać, tak wam powiem szczerze. No to co? Resztę w staty. Myślę, że możemy sobie w zręczkę dać, bo zręczności mam niezbyt dużo. Tak, daliśmy. Full wypas, full clip. Nice, no i beautiful. Atak na pomidory. Oczywiście złoto. Siemanko. A, no i oczywiście za pamięci kolega chciał, żeby go pozdrowisz, proszę, pozdrawiam cię. Kukę. Tak, będziesz się wiedział. <clears throat> Jestem zajebisty. No, jesteś, by doszedłeś do naszej gildii. Napisałem, dobry z niego kolega. Uuu, tutaj będzie troszkę ciężko. O, no miałem mówić, że wtedy wcześniej został tutaj malutko HP. Nie mogę walczyć, no szkoda, szkoda, szkoda. Myślę, że tutaj możemy 154, tak. I dwa poziomki w górę. Myślę, że kolegę jeszcze nie będę próbował. Ale ciebie mogę spróbować. Czemu nie 152? Jest, ale to jest wyrąbiste, chociaż powinno być za 10 grzybków do sprzedania. Ale nie. Zostawię sobie do kibla, jak będę miał już, bo wczoraj setny level, wiadomo, wbiłem to. Uuu, kijowo się zaczyna.
No wiadomo, dziś trochę grzybów zejdzie. O, pokonaliśmy. 410, nie wiem, może wymienię. Nie, no bo trochę zostaje tego. Wiadomo, że trochę grzybów zejdzie, no ale no trzeba, nie powiem, że nie. No inteligencja na pewno nam się przyda, no możemy od razu założyć, fajnie. No i bossem to... O, bossa daliśmy radę. 140 poziom, tu zaliczyliśmy, a tam jeszcze nie. O, to ciężko. No wytrzymałość. No na razie nie wiem, czy będę zmieniał. No co jest? A tam nie miał 140? Dobra, ja kolegę zaraz spróbuję. Nie, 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 nie. Albo no dobra, niech będzie. I tak pewnie się coś jeszcze trafi. No i zainwestujemy. No aleśmy zainwestowali w siebie. Ten krytyk też by się dobrze przydał. Ale no nic. Lecimy dalej. Pojechaliśmy po bandzie. Taki kask żeśmy dostali, że normalnie. Tutaj chyba z tym 200 nie damy rady za bardzo. No i z tym nawet nie dajemy rady. Co jest? Come on. Let's go. No myślałem, że pójdzie lepiej. Że nawet, żebyśmy nawet dali radę, no, dojść do wieży, ale teraz tak patrzę, że chyba to nie będzie na tym odcinku wykonalne. No nie pogada, no. No jak nie kupię, jak ja muszę kupić. <laughs> 20 grzybków. Jeżeli słyszycie tamte odgłosy, to sorry, bo to moja siostra malutka. Nagrywam! Nagrywam! No i lecimy dalej. Co? No już tego grzybka byście mogli oszczędzić. No 10. No dobra. Ja to samo mamy. To samo czy... Nagrywam! Pana wielka stopa, rozdeptany jak gówno w proszku, dziękuję. Mógłby się grzybek trafić. No i gówno, nie grzybkę. 150 poziom.
No obojętnie, szybko się trafi tam. 160. Nie, no kolegę z gildii, no ja nie powinienem bić, ale no nie zauważyłem. Więc sorry. Sorry, że tam nie wygram.
Nagrywam, debilu.
No to lecimy dalej już do końca tych grzybków. I będzie już ten koniec odcinka, bo no bo już nie będzie chyba dalej co robić, no to jeszcze raz cię, kolego, spróbujemy. No i ciebie, zjawo. Też sobie może obejrzymy to krytyk. No to jak ja jej walę krytyka, to i ona mi się odpłaca. No nic. No, jeszcze co, możemy w staty troszkę walnąć. No i pokażę jeszcze moje ekwipunki. To by było na tyle w tym odcinku. Następny odcinek już wam mówię, kiedy będzie. Będzie w czwartek. No to czyli jutro albo pojutrze. No. Pozdrawiam wszystkich. No i to by było na tyle w tym odcinku. No to cześć.